I ruszył!
I ruszył!
I dopiero pierwszej przeszkody pełne skupienia, pełna determinacja. Lekko podskoczył na siedzisku i już zakręcił dookoła pierwszego meteorytu. A maska troszeczkę się kolebie. To tylko, pod... to tylko czujnik drgań.
Słuchajcie, nie dość, że chłop mokry i jeszcze się z krateru dymi i nie widzi, ka jedzie.
Przez rondo i zaraz zobaczymy.
Ale dobrze było.
On jak pięknie to zrobił, zblokował to użył swojej zdolności i ma doświadczenia.
I już jest w stodole, już jest w stodole, tak?
A nad stodołą znowu bucha ogień. Trafił?
Jeszcze krowa, ale wielko! Jest!
Pięknie! I do stodoły z powrotem!
I ostatnia przeszkoda, słuchajcie. Trzeba jeszcze małe rądko machnąć.
Ale widzieliśmy po poprzednim rondku, że to faktycznie może być naprawdę widowiskowe rondko. Pan Dawid zna się na tym, co robi. Pięknie to zrobił.
I jest, słuchajcie, na mecie. Poklaskajcie mu.
Wielkie brawa za przejazd, jak wrażenia?
Super.
Dobry tor, czy coś mamy utrudnić jeszcze?
Przydało.